Piekielnie zimno. Kiedyś to nawet lubiłem ten ich cały śnieg, ale gdy zdałem sobie sprawę, że setne odśnieżanie wcale nie załatwia sprawy, znienawidziłem ten bielutki puszek bardziej od hip-hopu. I znowu tego białego gówna napadało. I ten głupi biedak myśli, że go nie widzę. Co tam, drogi Janie?
Nic, wielmożny panie. Tylko zimno mi tak w tej mojej klitce, no i pomyślałem, że...
Pomyślałeś? Skoro możesz jeszcze myśleć, to nie oznacza, że jest ci aż tak zimno, jak mówisz. Wracaj do pracy. Aha, jeżeli jeszcze raz złapię cię na próbie kradzieży choćby jednej malutkiej grudki węgla, obetnę ci dniówkę.
Tylko od kiedy dolał mi pan wody do atramentu, to zamarza i nie da się nie pisać.
To wsadź go sobie w najcieplejsze miejsce swojego biednego, przepracowanego ciałka i podskakuj. Żegnam. Co? Kogo licho niesie o tej porze? Zamknięte!
Panie dobrodzieju, czy nie poratowałby pan biednych?
Biednych, powiada pani? Biednych?
Tak, biednych.
I jeżeli dam na biednych, to ci przestaną być już biedni.
Tak właśnie będzie.
A jeżeli przestaną być już biedni, to nie będziecie mieli na kogo zbierać pieniędzy.
No, tak właśnie będzie, mości panie.
W takim razie nie mogę wam tego zrobić. To przeze mnie mielibyście stracić pracę, nie przyłożę do tego ręki. Nie bójcie się, nigdy wam tego nie zrobię.
Ale...
Ale, ależ, nie dziękuj! Pamiętaj, zawsze możesz na mnie liczyć. Ty i wszyscy inni żebracy. Żegnam. Ostatnio drzwi wyjściowe, którymi masz w zwyczaju uciekać równo z dzwonkiem, nie przechodziły przez mój pokój. Czyżby coś się zmieniło?
Nie, oczywiście nic się nie zmieniło. Tylko idą święta, no i pomyślałem, że...
Pomyślałeś? Boże Przenajświętszy, dlaczego do cholery zawsze trafi mi się jakiś filozof? Co znowu?
Ten tam zaraz filozof. Po prostu idą święta, no i...
No i co, i chcesz mi z tego powodu odśnieżyć to białe gówno gratis?
Bardzo chętnie. Tylko proszę jeden dzień wolnego, błagam, ja mam dzieci chore, proszę.
Znaczy, jeden dzień wolnego.
Jeden dzień, błagam.
To tłumaczy, dlaczego w moim gabinecie pojawiły się drzwi wyjściowe. No i co, jak dam ci taki przywilej, to nie będę jutro musiał oglądać twojej wiecznie głupie, uśmiechającej się miny trzęsących z zimna rąk?
W ogóle mnie tu nie będzie tylko jeden dzień, proszę, synek jest chory, angina, błagam, proszę.
Tak. W takim razie spływaj.
Czy to znaczy, że pan się...
Przecież mówię, żebyś spływał. Stój! Stój! Weź z korytarza moje koszule do prania. Ostatnio twoja żona nie złożyła skarpet w parę. Niech to się więcej nie powtórzy. Proszę. Proszę? Żebym prosił o coś biedaka, który do tego u mnie pracuje? Nie, no ja się chyba starzeję. Gdyby tu był mój stary współtowarzysz, świętej pamięci Jakub. On zostawiał na biedakach tylko wygarbowaną skórę, a ja zostawiam im dzień wolnego. Starzeję się na pewno.
Nie wiem, o co chodzi, przychodzą goście, dobry taniec, odwalasz, jakie spanie, do tego nie ma w planie, pływanie, amnezja, tak się stanie, czysta finezja, zielona impreza.
Hej maleńki, no to wbijaj w kapcie i robimy wyjazd z chaty. Jest 10 po 12, a mamy masę materiału do oblukania.
Przepraszam. Przepraszam, słucham?
No wbijaj w kapcie, koleś, bo czasu mało. Mam do zaoferowania Kurde, fajną jazdę.
Przepraszam, co pani tu robi? Proszę natychmiast wyjść z mojego domu!
Od 5 minut wciskam ci bajer, że mamy spadać. No już, go mi stąd.
Przepraszam, co to jest za miejsce? Dlaczego jest tak ciemno?
Zamknij buźkę, robimy wyjazd z tunelu.
Z tunelu? Łapy precz od mojego tyłka.
Sorry, koleś, po co mi twoje poślady? Wolę młodszych.
Nie chodzi o moje poślady, ani o młodszych, tylko o portfel, który noszę w tylnej lewej kieszeni.
Piżamy?
Najbezpieczniej.
No chodź. Ty jesteś jakiś niedouczony, przecież mówię, żebyś się zamknął. No, to jesteśmy na miejscu. Teraz stój tutaj i oblukaj to wszystko uważnie.
Przecież to ja 40 lat temu. Moja pierwsza uczciwa praca. Zarabiałem wtedy mniej od mojego przydupasa księgowego Janka. To były czasy. O, a patrz na nich. Zagapi się w trakcie najważniejszego momentu transakcji. A jaki jest najważniejszy aspekt? Wydawanie reszty. Zagapi się. Proszę, reszty nie ma. Tak, tak, jeszcze się głupio uśmiecha. Do widzenia.
Nie no. Fuck, ale z ciebie odjechany lover.
Przestań mnie tak nazywać, mała. O, a to widzisz, tę choinkę wyciąłem tej babince z ogródka. Nieźle za.
Nie no super. Zajebiście po prostu. Habaczysz babce drzewko, ona później od ciebie kupuje.
No tak. I tutaj. Cały dzień uczciwie pracowałem, a ten biedak mnie prosi, bo nie ma na jedzenie. Jak to jest? Ja pracuję i to ja mam mu dawać na jedzenie.
Słuchaj, koleś. Ogólnie to wyrąbany z butów jest. Ty naprawdę czaisz to tak, jak to teraz przedstawiasz? Ciężko się z tobą nawija. See ya, Ebi.
Nareszcie spokój i cisza.